Siema, z tej strony Wujach i mam dzisiaj dla was unboxing. Yy, paczuszka przyszła od yy, SpeedCube'a. Właśnie nie, nie mieści się w kadrze. I tak. Yy, zamówiłem sobie yy, jedną kostkę i zresztą zaraz zobaczycie, co jeszcze. Na pierwszym miejscu idzie to, na co najbardziej czekałem, czyli Skewb od Moyu. Mamy tak pokazane ładnie Felixa. Ach, byłaś. Fajnie się rusza. Myślę, że trzeba go jeszcze przesmarować smarem Maru i będzie się ruszał jeszcze lepiej. Dobra. Teraz mamy tą drugą rzecz, o której mówiłem, a są to kubeczki. Kubeczki niebieskie od firmy bodajże Y J. Tu mamy, tak wygląda pudełko, też w kadrze się nie mieści troszkę. Mamy instrukcję pokazaną, jak układać. Do tego mamy taką siateczkę. Siateczkę na kubeczki. I oraz same kubeczki. Tak się prezentują. Rapid Cube. Nie, nie znam firmy. Czy coś jeszcze? W tym? Tak, jest jeszcze woreczek. W woreczku nic nie ma. Oraz faktura. I tu już nic nie ma. O, faktura. I może teraz zrobimy jakieś przykładowe ułożenie. O, fajna dwuruchowa ściana.
O, bardzo fajnie chodzi. Jeszcze te odcienie od Moyu bardzo podobają się. Nie było mnie długo na kanale, ponieważ miałem przerwę wakacji spowodowaną wakacjami, ale właśnie teraz się zaczyna też szkoła, to już drugie, druga klasa liceum, rozszerzenia, więc też nie będzie czasu jak nagrywać, ale jeśli coś, coś nagram, to postaram się wrzucić. A ja dziękuję za oglądanie. Cześć, trzymajcie się.